Dzień dobry, Iwona Wróblak, portal społecznościowy Ziemia Międzyrzecka. Jesteśmy w naszej redakcji. Gościmy dzisiaj Mirkę Górną.
Witam serdecznie.
30 sierpnia o godzinie 17 jest w klubie muzycznym Kwinto koncert charytatywny, z którego całkowity dochód przeznaczony jest na leczenie. Każdy może być osobą niepełnosprawną, może go coś takiego w życiu spotkać, że będzie musiał jeździć na wózku, prawda?
Prawda, dokładnie. Nigdy nie wiadomo, co zdarzy się następnego dnia. Także dzisiaj można chodzić, następnego dnia możemy już po prostu siedzieć na wózku.
Jedziesz właśnie teraz, za chwileczkę, ćwiczyć do klubu sportowego w Gorzowie, prawda? Trenujesz strzelectwo.
Tak, strzelectwem sportowym zajęłam się od stycznia tego roku i aktualnie zmierzam na trening.
I nie przeszkadza ci niepełnosprawność. <laughs>
Absolutnie, absolutnie.
Mówiłaś mi, że chciałaś sobie kupić buty. I co, nie doszło to do skutku. Dlaczego?
Ponieważ większość sklepów w Międzyrzeczu jest po prostu nieprzystosowana dla osób poruszających się na wózkach. Nie ma możliwości wjazdu do takiego sklepu. Są schody i to jest spora bariera architektoniczna.
Czyli jakbyś była sama tutaj, to nie mogłabyś sobie nic kupić w sklepie żadnym, tak?
Dokładnie, nie miałabym możliwości dostania się do takiego sklepu.
A jak jest z załatwianiem spraw w urzędach?
Z tym jest troszkę łatwiej. W starostwie powiatowym znajduje się platforma, jest winda, także tutaj mniejsze są bariery architektoniczne.
No ale jakbyś chciała na przykład powiedzieć, ile tutaj miejsc w Międzyrzeczu jest dostosowanych, to musiałabyś się długo namyślać.
Bardzo długo bym musiała się zastanawiać, aby znaleźć takie miejsce.
Powiedz mi coś jeszcze o tym koncercie w Kwinto. Co tam będzie?
Celem koncertu jest zbiórka pieniędzy na moje leczenie w Indiach. Jest to leczenie komórkami macierzystymi. Jest to dla mnie bardzo duża szansa przede wszystkim, bo mam 80% takiej szansy, aby moja choroba mogła się w pewnym momencie zatrzymać i przede wszystkim siła mięśniowa u mnie byłaby większa po takim leczeniu.
Aż 80%. To bardzo dużo jest i warto.
80% to jest bardzo dużo. Oczywiście jest o co powalczyć.
Pan Pawłowski, jeden z szefów Kwinto, się bardzo przychylił do tego odniósł.
Idei koncertu charytatywnego.
Tak, właściciele klubu Quinto bardzo zaangażowali się w moją sprawę, także z ich strony jest ogromna pomoc i chęć działania.
Uchyl nam rąbka tajemnicy, kto będzie śpiewał i grał w czasie koncertu.
Na koncercie wystąpi 5 zespołów, będą to Bateria z Pszczewa, Hubert...
Bardzo dobry zespół grający muzykę etniczną, tak?
Tak, bardzo dobry. Hubert Szczęsny i Adam Karmiński z Leszna.
Którzy też już występowali w Quinto. Znamy ich, tak?
Oczywiście, tak, koncert już też się odbył. Eleanor Grey, to jest to grupa z Poznania, Italian Scooter z Brzeszcza i Aconste Duo z Nowego Tomyśla. Także impreza zapowiada się bardzo ciekawie i oczywiście serdecznie zapraszam. Dziękuję także wszystkim, którzy wsparli moją akcję, właścicielom klubu Quinto oraz firmom Car Service i Cartronic.
Dziękuję, rozmawiałam z Mirką Górną.
Dziękuję bardzo.